Cześć, siemanko, z tej strony kiutix, no i dzisiaj gramy sobie w Among Us. Jest dzisiaj ze mną mój kolega Misio. Niedźwiedź taki, nie, taki miś. Wiecie, jak na Dzień Misia. To tam trzeba przynosić jakieś zabawki. Kto tam jest? Co to jest za... Czy ona jest dostępna w ogóle? Ona nie jest dostępna. Czekaj, idziecie sobie tu, idziecie sobie tu. Idziecie sobie tu. Ona jest niedostępna! Tak się nie, to co? Tutaj jesteś? To jakieś niemożliwe miejsce, to jest poza mapą. Ale fajne, kto tam jest? O, ktoś zgłosił ciało. Ktoś zgłosił ciało. Czekajcie, napiszę na czacie. Kto to? U was pada? Bo u mnie coś tak słyszę, ale nie wiem. Misio. On ma na imię Bernardyn. <laughs> Tak nazwałem misio. Bernardyn. Co? Nikt nie został wyrzucony. Jeden pozostaje. Jeden impostor pozostaje. Super! Nikt nie został wyrzucony. Super. Ium. Ium. Mogą być lagi. Przypominam. O, tu jest ten impostorek. Tutaj jest. Siema. Ej, teraz jest inny. Czyli, czekaj. W tamtym odcinku... Ej, mogę robić kasetę? Kurde, nie mogę. No! Czemu ktoś zgłosił znowu przycisk? Nie wiem czym zaraz. Bernardy! O! Syrop! Syropek. Dobra, dawać, głosujcie. No znowu! Widzowie, co się dzieje z nimi? Ta, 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 ta. Jeżeli chcecie ze mną pograć, to możecie pograć, śmiało. Napiszcie tylko w komentarzach. Byle jakich. Jeżeli chcecie ze mną pograć. Dobra. Siema. Dobra, chodzimy. No i zobaczymy, gdzie jest impostor. Chodzimy może za nim.
Mam cię na oku. Jest! Wygrałem oszuści. Ja zabiła. Dawać. O, dobra. O, jestem nareszcie. O, jestem. Nie masz zwierzątka. Dobra. A co to jest? A Hard Night. To perf. Wybijam among Usik. Nie. Co jest? Jestem bez głowy. Nie, szybko. Gdzie jest grzybek? Jest! Nie zdążyłem grzybka! Dobra, widzowie, ja tam. Gramy jak bez grzybka. Kurde, jestem ten crewmate. Dobra. Dobra, mogę być crewmate. Dobra, task. Tego nie cierpię, tej taski, ale dobra, zrobię ją. A czekaj, no nie mogę to wziąć. Ale tej taski jednak nie robię. Nie mogę wziąć. Mój kolega też to nagrywał. Dobra, chodźmy tutaj. Ciekawe, jak to jest impostorem. Pokonaj. Dobra, pokonam. Kto mnie słyszy? Jest! Mogę grzybkę sobie założyć. Jest, widzowie. Jestem uratowany. Siema, policjant. O, braciszek. Dzięki, teraz mogę być z naszą... Nie, dobra, nie. Dobra, ja sobie tu posiedzę. Co jest? Co to jest? Widzowie, jak to jest? Fajnego grzybka mam. Jeżeli chcecie, jeszcze zrobię poradnik na tą twarz. Dobra, obym... Please, ja, please, ja, please, ja, please, ja. Nie! Czemu? Jeszcze dwie rundki i nie. Albo ta jeszcze. Dobra. Oni, to się zaraz otworzy. O, dobra, to mówiłem. Nie, tej taski. Niech to się zaraz otworzy.
Ej, ale ładny jestem. Ciało. Report. Ciało. Coś tam był, chyba on. Bo on? Nie, dobra, daję na tego. Kim jest oszust? Błagam, nie na mnie. Oby nie został. Super, przepraszam za to, co mówiłem. Nie ja, nie ja, nie ja. Nie ja, please. A. Yes! Nie na mnie. Super. Nie, on nie jest. Buu! On nie jest impostorem. Dobra, więc zaraz koniec. No, on jest impostorem. Kto jest impostorem? Dawaj, otwierać. Jeszcze dzisiaj będzie poradnik na twarz. I koniec, nie? Na dzisiaj odcinków. Na jutro jeszcze. Kur. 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 Zaśpiewam piosenkę. Kur. Kur. Dobra, więc jak to się skończy? Więc to by było na tyle. Nara. Pa. Nara, jeszcze dzisiaj będzie poradnik.